Jestem bardzo zadowolony z jej przebiegu, bo od samego początku, niezależnie od wszystkich różnic politycznych, a one są widoczne gołym okiem między mną a panem prezydentem Nawrockim i jego obozem politycznym, szukamy razem z prezydentem Nawrockim tych wspólnych pól działania. One głównie dotyczą bezpieczeństwa, polityki międzynarodowej i takich strategicznych interesów Polski. I no, wyraziłem dzisiaj ponownie to przekonanie, że wszędzie tam, gdzie uda się zbudować tę wspólną przestrzeń i takie współdziałanie na rzecz Polski, to traktujmy to jako coś bezcennego w polskiej polityce. My tych różnic nie zasypiemy. Ja wiem, dlaczego jestem gotów do twardej konfrontacji o ważne sprawy dla Polski, z mojego punktu widzenia, z każdym, z przeciwnikiem zewnętrznym i z politycznym przeciwnikiem tu w Polsce. Ale z prezydentem Rzeczpospolitej musimy i będziemy dalej szukać tych wspólnych pól i dzisiejsza Rada Gabinetowa była taką kolejną i moim zdaniem całkiem udaną próbą. Cieszę się też, że była możliwość bezpośrednio, także przy kamerach, wyprowadzenia z błędu pana prezydenta, no bo też moją rolą jest, no szczególnie no, dlatego, że no, pan prezydent debiutuje w tej roli, więc zasługuje na taką kompetentną informację o stanie spraw polskich. I cieszę się, że nawet w takich szczegółach mogłem udzielić informacji i prostować pewne nieścisłości, które się pojawiły w wypowiedziach ministrów czy współpracowników pana prezydenta.
Subskrybuj po więcej.